Kosowo. Planowanie partycypacyjne pod patronatem U N Habitat. Rewitalizacja terenów szkolnych. W ramach programu Wspólnie budujemy lepsze miasta podjęto szereg działań dotyczących rewitalizacji związanej z ochroną środowiska, takiej jak zakładanie terenów zielonych, działania przeciwpowodziowe, promowanie zdrowia oraz zapewnienie bezpieczeństwa w przestrzeni publicznej. Program Wspólnie budujemy lepsze miasta dotyczy również rewitalizacji w obszarach edukacji społecznej poprzez zaangażowanie dzieci i młodzieży w procesy planistyczne terenów szkolnych, a więc miejsc, gdzie spędzają znaczną część swojego życia, służących nie tylko celom edukacyjnym, ale także rozrywkowym, place zabaw, miejsca rekreacji, boiska sportowe, gdzie odbywają się koncerty, festiwale i tym podobne. W działania te angażują się także rodzice, szkoły, urzędy, stowarzyszenia i tak dalej. Hani i Elezit. Rewitalizacja szkolnego terenu rekreacyjno-sportowego.
Me Habitatin kemi pas bashkëpunim shumë të mirë, duke filluar nga viti dy mijë e tetë.
Nasza współpraca z U N Habitat od samego początku, to jest od dwa tysiące ósmego roku, układała się bardzo dobrze.
Për mu kjo ka qenë shumë pozitive për arsye kemi shku na në Ohër për me bo vizionimin, një vizionim për komunën.
Dla mnie była ona czymś pozytywnym, ponieważ mieliśmy okazję uczestniczyć w zorganizowanym w Ochrydzie warsztacie dotyczącym wizji naszego miasta.
Edhe atje kemi mësuar shumë gjëra se si bëhet plani zhvillimor i komunës, edhe qatë vizionim pastaj kena zbatue në planet zhvillimore që i ka mbajt komuna, i ka bën komuna ma vonë.
Wiele się tam nauczyliśmy. Mieliśmy okazję obserwować, w jaki sposób opracowuje się miejski plan rozwoju i poszliśmy tym tropem, pracując nad planami rozwoju, których szczegółowym opracowaniem zajęło się następnie nasze miasto.
Është interesant me përmend se këto në atë punëtori ka pasur përfaqësues komunitetit, ka pasur shkollave, ka pasur qytetit, ka pasur Q K M F-s.
Warto wspomnieć, że w warsztacie tym uczestniczyli przedstawiciele różnych społeczności, szkoły, urzędnicy miejscy oraz centra medycyny rodzinnej.
Do kena marrë pjesë krejt si komunitet dhe zakonisht na ka vetëdisu neve që kur të bëjmë komuna ndonjë projekt, edhe na me qenë pjesëmarrës të atij projekt që më parë nuk e kena ditën.
Stworzyliśmy pewną wspólnotę i pomogło nam to uświadomić sobie, że z chwilą, gdy miasto rozpocznie pracę nad projektem, warto takiej wspólnocie wziąć w nim udział.
Aty kena dhënë ide na, komuniteti, shkolla, nxënësat.
Wcześniej nie mieliśmy tej świadomości. My, społeczność lokalna, szkoła i uczniowie, podawaliśmy pomysły.
Është me rëndësi se gjatë hartimit të projektit për parkun e shkollës, kanë marrë pjesë shkolla jonë me nxënës, unë si drejtor, kanë marrë pjesë mësimdhënësit tjerë, edhe bashkarisht, edhe planin e të parkun e shkollës, edhe rrugën që e lidh shkollën rrugën e komunitetit, ne e kena bën bashkë.
W opracowywaniu projektu boiska szkolnego uczestniczyliśmy wszyscy, uczniowie naszej szkoły, ja jako dyrektor oraz nauczyciele. Wszyscy pracowaliśmy nad wspólną wizją budowy samego boiska oraz drogi łączącej teren szkoły z drogą publiczną.
Ne me komunën e kemi bërë këtë projekt, ne që nga fillimi kemi bashkëpunuar me komunën, ne kemi marrë pjesë në punëtori që i ka organizuar komuna.
Opracowywaliśmy ten projekt wraz z miastem i od samego początku z nim współpracowaliśmy oraz uczestniczyliśmy w organizowanych przez miasto warsztatach.
Ne në çdo mbledhje kemi marrë pjesë dhe kemi dhënë idetë tona që të realizohet ky projekt në mënyrën më të mirë të mundshme.
Uczestniczyliśmy w każdym spotkaniu i podawaliśmy nasze pomysły, w jaki sposób można by zrealizować ten projekt.
Gjithashtu U N Habitati e falenderoj që e ka realizuar këtë projekt shumë të mirë që do t'i ndihmojë nxënësve edhe që vinë më pas, por edhe neve që të kemi një hapësirë më të madhe për të luajtur.
Chciałbym również podziękować U N Habitat za pomoc w realizacji tego projektu, który dał naszym dzieciom, a także kolejnym pokoleniom, większą przestrzeń do zabawy.
Pasi e realizoi projektin U N Habitati, ne gjithashtu e kemi vizatuar edhe një pikturë që ja, ja shton hijeshinë kësaj këtij parku.
Po zakończeniu tego projektu stworzyliśmy rysunek na ścianie, który pozwolił nam jeszcze bardziej uatrakcyjnić tę przestrzeń. Junik. Nowe szkolne boisko sportowe i amfiteatr.
Ne edhe kemi ndërtuar disa kapacitete infrastrukturale që sot falë U N Habitatit kemi edhe kompleksin e sportit argëtues në shkollën e mesme apo gjimnazit Kuvendi Junik.
Dzięki wsparciu U N Habitat udało nam się także poczynić szereg innych inwestycji, jak chociażby budowa hali sportowej przy gimnazjum Kuvendi i Junikut, utworzenie Centrum Kultury czy przebudowa amfiteatru, które pozwoliły nam na organizację wielu wydarzeń, zarówno sportowych, jak i kulturalnych, dla wszystkich mieszkańców Junik.
Pastaj qendrën kulturore dhe artistike, amfiteatrin, sepse përmes atij paketës ose atij objekti infrastruktural ne realizojmë shumë edhe aktivitete edhe sportive, edhe kulturore, edhe argëtuese, edhe pushuese për qytetarët kategorive apo grupmoshave të cilat janë këtu në komunën e Junikut.
Gjatë realizimit këtij projekti kemi zhvillu procedurë të ngjashme, kushtimisht domethënë me planin zhvillimor komunal.
W trakcie realizacji tego projektu opracowaliśmy podobną procedurę jak dla Miejskiego Planu Rozwoju.
Kemi mbajt disa punëtori, ku në ato punëtori kemi ftu pjesëmarrës të ndryshëm, pjesëmarrësja e mësimdhënësve të cilët japin mësim në këtë shkollë, mandej pjesëmarrja aktive e nxënësve, prindërve të cilët i kanë fëmijët në këtë shkollë dhe komunitetet tjera.
Zorganizowaliśmy kilka warsztatów, do uczestnictwa w których zaprosiliśmy zarówno uczących tu nauczycieli, jak i uczniów tej szkoły oraz ich rodziców, a także innych zainteresowanych.
Dhe në ato punëtori, nxënësit, prindërit dhe mësimdhënësit e kësaj shkolle kanë dhënë idetë e tyre se si dëshirojnë ta shohin të zhvilluar këtë oborr.
W warsztatach tych uczniowie, rodzice i nauczyciele podawali swoje pomysły i wspólnie udało nam się nakreślić wizję tego miejsca.
Kështu që është menduar realizimi edhe i këtij amfiteatri në të cilin mbahen po ashtu koncerte, mandej orë letrare e të tjera.
Tak narodził się pomysł budowy amfiteatru, w którym odbywają się przedstawienia, koncerty czy spotkania z książką.
Dhe ideja e formësimit apo dizajnimit të ulëseve në dy ngjyra ka qenë në kuadër të publikut, se për shembull të ulen sipas ndarjes ekipit favorizues, qoftë në shfaqje teatrale apo në sport.
Projekt siedzeń w różnych kolorach narodził się wraz z pomysłem podzielenia widowni według stron, którym kibicują podczas wydarzeń sportowych. Pomyśleliśmy także o tablicy informacyjnej, dzięki której uczniowie mogą znaleźć to, czego szukają.
Mandej kemi parapa edhe tabelën informuese, e cila mund t'ju shërbej nxënësve për informata të ndryshme. Mandej edhe orën, kemi prej projektit ka dalë që ta vendosim edhe orën për shkak se shumë fëmijëve mund t'ju hup vëmendja gjatë kohës së pushimeve, kështu që ta kenë në front, ta shohin minutazhën që të mos vonohen për mësim.
Umieściliśmy na boisku zegar, ponieważ uczniom łatwo zatracić poczucie czasu i spóźnić się na lekcję lub w ogóle o nich zapomnieć.
Komuna ose shoqëritë jo qeveritare organizojnë tubime, panele që fokusi miqe, tyre të përcillet në ambiente të hapura, që mos të përcillet vetëm në strukturat familjare.
Miasto oraz organizacje pozarządowe organizują tu spotkania, podczas których można oglądać mecze na wolnym powietrzu, zamiast siedzieć w domu. Kserkse. Rewitalizacja terenu szkolnego. Zwycięski projekt konkursowy.
Shkolla ka pesëqind e shtatëdhjetë nxënës dhe shkolla cila ka marrë pjesë në konkursin e shpallur nga Kuvendi Komunal për oborret e qëndrueshme.
Nasza szkoła, licząca pięciuset siedemdziesięciu uczniów, wzięła udział w konkursie zorganizowanym przez Radę Miasta na zagospodarowanie szkolnych terenów sportowych i rekreacyjnych.
Kemi qenë jashtëzakonisht të kënaqur dhe të interesuar për me marrë pjesë në këtë konkurs, sepse lokacioni ku ndodhet shkolla është në mes të fshatit, oborr ka të mjaftueshëm, prej dikun një hektar njëzet ari dhe ka qenë shumë i parregulluar.
Bardzo chcieliśmy wziąć udział w tym konkursie, ponieważ nasza szkoła znajduje się w samym centrum miasteczka i nie posiadała prawidłowego otoczenia. Mamy tu teren o powierzchni jednego hektara i dwudziestu arów, którego własność nie była uregulowana. Zorganizowaliśmy spotkanie z samorządem uczniowskim oraz Radą Pedagogiczną i społecznością lokalną, podczas którego opracowaliśmy funkcjonalny plan, który odpowiadałby zarówno na potrzeby szkoły, jak i miasteczka.
Ne kemi ba mbledhjen e këshillit të nxënësve, mbledhjen e këshillit të arsimtarëve bashkë me komunitetin e fshatit vetëm me ardhë deri te një plan kishte me qenë shumë funksionale si për shkollën, ashtu edhe për fshatin.
Chcieliśmy, by teren ten służył nie tylko szkole, ale także mieszkańcom.
Do thotë, jo me i shërby vetëm shkollës, por të shërbejnë edhe komunitetit.
Nawiązaliśmy ścisłą współpracę z uczniami, nauczycielami oraz rodzicami.
Dhe këtij ja kemi arrit në bashkëpunim të ngushtë me nxënës, me stafin arsimor edhe bashkë me prindët e shkollës.
Razem z nami w konkursie wzięło udział siedemnaście szkół, spośród których wytypowano nasz projekt oraz jeszcze jeden, zgłoszony przez gimnazjum Dżelaradia.
Kemi marrë pjesë në konkursin ku kanë marrë pjesë dikun shtatëmbëdhjetë shkolla dhe ne bashkë me një shkollë tjetër, me gjimnazin Xhelal Radio e përzgjedh, që ka qenë një jashtëzakonisht i madh i fëmijëve të fshatit tonë, shkollës tonë, i prindërve dhe sidomos i stafit arsimor, sepse mësimi i mirë ndodh atëherë kur i ki oborrin e rregulluar.
Okoliczni mieszkańcy, uczniowie oraz rodzice bardzo ucieszyli się z wygranej. Była ona niezwykle ważna dla naszych nauczycieli, ponieważ dobre nauczanie możliwe jest jedynie wtedy, gdy ma się do dyspozycji porządne tereny sportowo-rekreacyjne.
Sepse një shtëpi e mirë shifet për jo vetëm për mrena, por mas pari shifet për jashtë.
Każdy wie, że dom ładny jest nie tylko poprzez to, co w środku, ale także poprzez to, co na zewnątrz.
Sot oborri jonë është shumë funksional, është shfrytëzu maksimalisht, shfrytëzohet jo vetëm prej nxënësve tonë, por edhe prej rinisë së fshatit, shfrytëzohet prej bujqve të fshatit, sepse në muajin maj kemi planifiku ta kemi një ekspozitë të mjaltit dhe të rasadnave që bëhen në fshatin tonë.
Dziś nasze szkolne tereny są bardzo funkcjonalne. Korzystają z nich nie tylko nasi uczniowie, ale także dzieci i młodzież naszego miasteczka oraz okoliczni farmerzy. Na przykład w maju organizowaliśmy wystawę miodów i sadzonek produkowanych w naszym miasteczku.
Duke filluar nga nevoja për përmirësimin e infrastrukturës shkollore në komunën e Rahovecit, që ka lind nga plani zhvillimor komunal në të cilin janë identifikuar nevojat për institucionet shkollore, të cilët kanë nevojë për infrastrukturë, atëherë ne kemi propozuar projekt oborre të qëndrueshme të shkollave.
Wychodząc naprzeciw potrzebie rozwoju infrastruktury szkolnej w miejscowości Rachowie, która wpisana była w miejski plan rozwoju, stworzyliśmy wraz z U N Habitat projekt budowy szkolnych terenów sportowo-rekreacyjnych oraz odbudowy tych już istniejących.
Së bashku me U N Habitatin kemi propozuar që të rregullohen oborret e shkollave. Shkollat kanë marrë idetë prej nxënësve, nxënësit kanë propozuar idetë tek arsimtarët e lëndëve të tyre, e pastaj drejtorët i kanë prezantuar ato projekt idetë në komunë, në drejtorim për arsim.
Szkoły zebrały pomysły uczniów, które następnie dyrektorzy tych szkół przedstawili w Wydziale Edukacji Urzędu Miasta. Zorganizowany został konkurs, w którym wyłoniono zwycięskie projekty.
Pastaj është organizuar konkursi ku është ku janë përzgjedhur dy shkolla.
Zwołano cztery czy pięć spotkań w szkole, w Domu Kultury oraz w Urzędzie Miasta, podczas których mieszkańcy, uczniowie i nauczyciele prezentowali swoje pomysły.
Janë mbajt katër ose pesë takime edhe në shkollë, edhe në shtëpi të kulturës, edhe në komunë, ku janë shpreh idetë nga ana e banorëve, nga ana e nxënësve, arsimtarëve, komunitetit, lagjes, se si do të dëshironin ata që të dukeshin oborret e shkollave.
W trakcie opracowania projektu wzięliśmy pod uwagę ich pomysły, wcielając je w projekt.
Normal, ne gjatë hartimit të projektit i kemi marrë për bazë kërkesat atyre, i kemi marrë idetë atyre, i kemi inkorporuar në projekt.
Na końcowym etapie pracy nad projektem mogli oni zapoznać się z projektem i zgłosić swoje uwagi, które także zostały przez nas uwzględnione.
Edhe në fund, para se të përmbyllet procesi i hartimit të projektit, normal që në prezantim të projektit kanë qenë edhe ata, kanë mund t'i dërgonin vërejtjet çka kanë pas në fazën e hartimit të projektit.
Staraliśmy się opracować projekt, który byłby możliwy do zaakceptowania nie tylko przez władze szkoły, ale także przez społeczność lokalną.
Na si, si Këshilli i Prindërve kemi marrë iniciativën nga fillimi dhe në mbarim dhe jemi të përkushtuar të, të marrim deri në fund nga ana e pastërtisë dhe nga ruajtja e ambientit ndaj kësaj shkolle.
Jako Rada Rodzicielska braliśmy udział w pracach nad projektem od początku do końca. Zależy nam na utrzymaniu czystości tego miejsca oraz ochrony jego środowiska.
Do më shihet një gjallërim i nxënësve dhe i komunitetit, e cila domethënë po shihet dhe një ndryshim i madh në këtë projekt.
Widzieliśmy ożywienie wśród uczniów i społeczności, co pozytywnie wpłynęło na cały projekt.
Këtu kemi bërë një projekt i cili është mjaft i veçantë.
Udało nam się zrealizować jedyny w swoim rodzaju projekt, z czego jesteśmy niezmiernie dumni.
Ne jemi shumë të gëzuar. Më përpara ka qenë më ndryshe, sepse nuk kemi pasur mundësi që nuk na janë ofruar kushtet që ne për shembull në këndin e vizatimit dalim jashtë dhe t'i shprehim talentet tona që kemi dhe të kemi vendet e përshtatshme ku për të ulur, por tani gjithçka ka ndryshuar dhe ne na janë ofruar shumë kushte të ndryshme që, që t'i plotësojmë të gjitha këto.
Wcześniej warunki tutaj były zupełnie inne. Nie było na przykład możliwości zorganizowania zajęć plastycznych na zewnątrz, ponieważ nie było gdzie usiąść. Teraz jednak wszystko zmieniło się na lepsze i mamy odpowiednie warunki, by prowadzić różnego rodzaju aktywności. Wszyscy uczniowie naszej szkoły korzystają z tej przestrzeni i bardzo im się ona podoba. Korzystają z niej na wszystkie możliwe sposoby.
E gjithë kjo hapësirë shfrytëzohet nga gjithë nxënësit e shkollës dhe ata ndihen shumë të gëzuar me këtë hapësirë, domethënë i shfrytëzojnë të gjitha kushtet e nevojshme.
Na przykład, o czym już wspomnieliśmy, mamy miejsce, w którym możemy prowadzić zajęcia plastyczne, a także boisko do piłki nożnej czy siatkówki. Każdy najmniejszy fragment tej przestrzeni jest przez nas wykorzystywany.
Për shembull, përmendëm këndin e vizatimit, futboll, secilën hapësirë e shfrytëzojmë shkojmë që të luajmë me gjërat e nevojshme që na janë ofruar.
Wychodzimy na zewnątrz i korzystamy z całego wyposażenia, które tu się znajduje.
Të gjitha këto luajnë edhe një rol shumë të rëndësishëm sepse fëmijët ndihen ndryshe dhe për ta është një ndjenjë e papërshkrueshme.
Wszystko to ma dla nas niezwykłe znaczenie, ponieważ dzieci czują się teraz inaczej i uczucia tego nie da się opisać.
Ka pas vështirësi gjatë projektit, pasi që është hera e parë që janë, është punu një projekt i tillë në komunën tonë, nuk kena pas përvoja tjera më herët, po kjo përvojë na ka, na ka vetëdisu që edhe projektet tjera në vazhdim të punohen me këtë proces.
W trakcie realizacji projektu napotkaliśmy na trudności, ponieważ była to pierwsza tego typu inwestycja. Brakowało nam doświadczenia, jednak dzięki doświadczeniu zdobytemu podczas prac przy tym projekcie, kolejne będziemy realizować planowo.
Jena mundu që të gjitha elementet që janë parapa me projekt të implementohen, ku shumica e tyre janë implementuar dhe janë elemente të materialeve më shumë natyrore, ku shihet edhe vetë ku te amfiteatri është punu me gur natyror dhe me drasat natyrore.
Staraliśmy się wykorzystać przewidziane w projekcie materiały i w większości się to udało. Jak widzimy, są to materiały naturalne. Amfiteatr zbudowano z kamienia i drewna.
Këndi për fëmijë është është rrethu me me dru, që është një material shumë natyral, dhe fusha e sportit është punu për herë të parë me me bar natyral, jo si nëpër shkolla tjera, projekte tjera që është punu me asfalt ose beton.
Plac zabaw ogrodzony jest drewnianym płotem, a na boisku do piłki nożnej mamy trawę, a nie asfalt czy beton, jak w innych szkołach.
Oborri i shkollës nuk ka qenë shumë i mirë, ka qenë rregull, nuk e ka pas elementet që i ka tani, si për shembull fusha për bajk, nuk kemi pasur shporta për mbeturina, nuk kemi pasur ku të shëtisim, për shembull në orën e vizatimit kemi dalë me vizatime jashtë në dorë, por nuk kemi pasur vend adekuat për të ulur.
Wcześniejsze boisko nie było w dobrym stanie. Nie było trawiaste, nie było także koszy na śmieci czy chodników. Na zajęciach plastycznych wychodziliśmy na zewnątrz z rysunkami w dłoniach, ale nie mieliśmy gdzie usiąść. Każdy dostał coś od siebie i dzięki temu opracowaliśmy projekt, na realizację którego otrzymaliśmy wsparcie.
Të gjithë së bashku kemi shprehur dhe kemi bërë një projekt final të cilën do ta dërgojmë për të aplikuar.
Kemi propozuar ndriçime me panele solare, të cilët me kryerjen e kostot e shfrytëzimit e shfrytëzojmë energjinë diellore për ndriçimin e oborreve.
Zaproponowaliśmy oświetlenie terenu lampami zasilanymi energią słoneczną, które są tanie w eksploatacji. Pod tym względem udało nam się stworzyć wysoce trwały projekt, w którym koszt utrzymania terenu jest najniższy z możliwych.
Do të thënë, në këtë aspekt kemi planifikuar që qëndrueshmëria e projektit të jetë sa më e madhe edhe kosto e shfrytëzimit të këtyre oborreve të jetë sa më e vogël.
Ne, si grupi i ekologëve, kemi kryer shumë aktivitete për planin e oborrit të shkollës dhe rregullimit të tij, mirëmbajtjes.
Jako grupa ekologów podjęliśmy szereg działań w związku z tym terenem, z jego uporządkowaniem i utrzymaniem.
Ne, në ditët ndërkombëtare, si për shembull Ditën Ndërkombëtare të Tokës, të Ujit dhe të Mjedisit, e shumë data të tjera me rëndësi, ne kemi kryer një sërë aktivitetesh, të cilët kanë qenë shumë pozitive për objektin e shkollës.
Z okazji Dnia Ziemi, Dnia Wody oraz Dnia Środowiska Naturalnego, a także przy okazji wielu innych ważnych dat, zorganizowaliśmy serię wydarzeń, które pozwoliły uporządkować nieco szkolne obiekty.
Ne gjithmonë kemi kemi qenë të gatshëm të vetëdijësojmë jo vetëm nxënësit e shkollës, por edhe bashkëfshatarët, të cilët të mbajnë mirë ambientin tonë dhe të mendojnë për mjedisin dhe rrezikut që i kanosen nga ndotjet e ndryshme.
Zawsze staraliśmy się zwiększyć świadomość środowiskową nie tylko uczniów, ale wszystkich mieszkańców, tak by dbali oni o nasze środowisko i myśleli o zagrożeniach, jakie dla niego stanowią różne źródła zanieczyszczeń.
Po ashtu, pjesë e programit tonë është edhe që në të ardhmen të ndërtojmë edhe një fontanë ose të bëjmë pintimin e muraleve të murit dhe po ashtu ne jemi shumë falënderues edhe arsimtarëve dhe drejtorit, të cilët kanë qenë të gjithmonë të gatshëm të na mbështesin dhe të dëgjojnë idetë tona.
Częścią naszego programu jest budowa fontanny lub namalowanie murali. Jesteśmy bardzo wdzięczni naszym nauczycielom i dyrektorowi, którzy zawsze gotowi byli wspierać nasze działania.
Pra, me një fjalë, unë e falenderoj U N Habitatin për ndihmën që na ka dhënë për rregullimin e këtij objekti që sot e quajmë zbukuroshja e fshatit tonë.
Chciałbym jednym słowem podziękować U N Habitat za pomoc w uporządkowaniu tego terenu, który dziś jest prawdziwą perłą naszego miasteczka.
The process of uh, developing the capital investment projects was characterized by an inclusive participation of the, all the important stakeholders.
Proces opracowywania projektu inwestycyjnego charakteryzował się aktywnym uczestnictwem wszystkich zainteresowanych stron w każdym z jego etapów, począwszy od etapu planowania aż do samej realizacji.
It started from the identification phase up to the implementation one, actually post-completion one.
It is good to see that our projects are being implemented, but it's also good to see that since they come from a jointly developed strategy, now these elements are maintained and function properly.
Miło widzieć, że nasze projekty są realizowane, ale miło także widzieć, że mimo iż są efektem wspólnej pracy wielu ludzi, proces planowania jest zachowany i dobrze funkcjonuje.
As a legacy of Municipal Spatial Planning Support Program, and in order to ensure the sustainability and the consolidation of all the support, a toolbox named My Companion Towards Self-Sufficiency has been developed.
Częścią Miejskiego Planu Wsparcia Planowania Przestrzennego, mającą zapewnić zrównoważony rozwój i konsolidację wsparcia, było opracowanie zestawu narzędzi programistycznych o nazwie Mój Przewodnik w drodze do samowystarczalności.
This toolbox is a collection of fourteen instruments based on wealth and knowledge accumulated through all the decade of support and is grouped in four main focus areas.
Zestaw ten składa się z czternastu narzędzi opartych o bogatą wiedzę zgromadzoną od samego początku istnienia wsparcia. Narzędzia te podzielone są na cztery główne kategorie. Podejście całościowe oraz partycypacyjne w planowaniu przestrzennym,
Participatory and inclusive approaches in spatial planning, spatial planning and management, including sectorial areas with particular emphasis on housing, then environmental planning and management, and capital investment projects management.
planowanie i zarządzanie przestrzenne, gdzie szczególny nacisk położony jest na mieszkalnictwo, planowanie i zarządzanie środowiskiem naturalnym oraz zarządzanie projektami inwestycyjnymi.
The toolbox is accessible and will serve all and everyone, including all Kosovo institutions, civil society, universities, and other parties interested in this field.
Narzędzia te dostępne są dla wszystkich, tak dla instytucji rządowych, uniwersytetów, jak i dla mieszkańców oraz wszystkich zainteresowanych.
This unique and practical contribution of the toolbox is a valuable support for all Kosovo municipalities as well as for other development contexts.
Ten wyjątkowy wkład, jakim jest ten zestaw narzędzi programistycznych, stanowi niezwykle ważne wsparcie dla naszych miast oraz dla podejmowania działań o charakterze rozwojowym.
Mamy wyjątkową pozycję, ponieważ będąc częścią szczebla centralnego wspieramy działania na szczeblu lokalnym, na obszarach miejskich. Jest to jeden ze sposobów na znalezienie zrównoważonej odpowiedzi na różnego rodzaju problemy planistyczne i środowiskowe, które napotykamy. Aby zrealizować zrównoważone projekty, należy zaangażować wszystkie szczeble władzy. Dzięki nam komunikacja między nimi przebiega dość sprawnie.
Ne si vend, do të thotë, kemi pas nevojë një angazhim të tillë.
Jako kraj potrzebujemy profesjonalnych rozwiązań dotyczących tak podstawowych rzeczy jak planowanie, systemy czy zapewnienie zrównoważonego mieszkalnictwa obywatelom naszego kraju.
Për qytetarët e vendit tonë. Ne kemi avancuar me një hap më tutje.
Poczyniliśmy krok naprzód i wszystko to, co osiągnęliśmy do tej pory, chcemy urzeczywistnić i zbliżyć do standardów Unii Europejskiej.
Standardet të cilat edhe sot përdoren në Bashkimin Evropian.
Mając już opracowane miejskie plany rozwoju, największym wyzwaniem, przed którym przyjdzie stanąć miastom, będzie znalezienie odpowiednich ludzi, którzy zrealizowaliby je w sposób mądry. Miasta nie dysponują jednak wciąż wystarczająco wykwalifikowaną kadrą. Mamy nadzieję, że uczestnictwo w rozpoczętych projektach pozwoli na przekazanie całej niezbędnej wiedzy podczas prac z zainteresowanymi stronami oraz miastami i mieszkańcami. Staramy się także zwrócić uwagę rządu na kwestię tego, w jaki sposób w przyszłości możemy odpowiedzieć na problemy rozwijających się miast.
How we can address the urban concerns in our future.
It is in that context that U N Habitat
U N Habitat próbuje wspierać zarówno ludność lokalną, jak i całe społeczeństwo w opracowywaniu całościowych projektów zrównoważonego rozwoju miast i miasteczek.
Development of towns and cities in this sustainable manner of growth. Having said that,
Miasta muszą podjąć czynne działania zmierzające do stworzenia długofalowych planów i zaniechać postrzegania urbanizacji w kategoriach problemu. Na proces ten należy patrzeć przez pryzmat korzyści, jakie może on mieć dla zrównoważonego rozwoju Kosowa w takich dziedzinach jak poprawa warunków życiowych czy tworzenie nowych miejsc pracy. W tym duchu właśnie należy wspierać miasta w ich poszukiwaniu sposobu na zarządzanie procesem urbanizacji w zrównoważony sposób.
Managing urbanization in a sustainable manner.
Czytał Tomasz Knapik.
Tash thuaj me mua, e dua këtë vend e dua.
Tash thuaj me mua, e dua këtë vend e dua. Bëj më shumë dhe thuaj, e dua këtë vend e dua. Bëj më shumë dhe thuaj, e dua këtë vend e dua. Tash thuaj me mua, e dua këtë vend e dua. Tash thuaj me mua, e dua këtë vend e dua. Çka kërkoj unë nga ti? Bëj më shumë, bëj më shumë, bëj më shumë.